Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o jednej z najgorszych shit testów, jakie nam gotuje baba tuż po tym, jak od nas odeszła. To się bardzo często zdarza i musimy na to uważać, bo rozwalimy sobie już kompletnie cały szacunek do tej kobiety, ona do nas i będziemy dla niej jak śmieć. I niejednokrotnie baby łapią nas na to, a nam się tego nie udaje. Zobaczcie, jak ja załatwiłem sprawę. Słuchajcie, co to jest takiego, że po rozwodzie jest dym, wrzaski, jest awantury, jest... Kończymy, tak? Przychodzimy do siebie i mówimy, słuchaj Marek, słuchaj Żanetka, już nigdy nie będziemy ze sobą, odchodzimy od siebie, bo to jest jakaś chora jazda i do widzenia. Moi drodzy, parafrazując ten odcinek, nigdy w życiu nie wracamy do swojej byłej kobiety. Ja wiem, że podczas żałoby będziecie mieli taki okres, że będziecie chcieli wrócić. Jakiś dureń nagrywa firmy, żeby jak wrócić do Grażynki i cały kanał o tym poświęcił, bo chyba nie może się Jedynie dozwolone jest po pijaku nabluzgać na nią, nawrzucać, kurde, to ja tak robię, nie wiem, jestem chory chyba, bo <laughs> nieraz tak robię, że chowanie telefonu nic nie da. Jak się najebie, to muszę wypisywać, kurwa, głupotę, a potem mi głupio jest, jak nie wiem. Dobra, nieważne. No i słuchajcie, i nie wracamy nigdy, ponieważ szacunku raz utraconego nigdy nie uzyskamy. Rozumiecie? Nigdy w życiu nie będziemy mieć szansy, żeby tak było tak samo jak wcześniej. A nawet jak wrócimy, to potem będziemy poniewierani, potem będziemy traktowani najgorzej na świecie, ponieważ ta kobieta już tam poskakała sobie, pobawiła się, zobaczyła, że się nie udało, no to dawaj Marek z powrotem. A dlaczego tak się robi? Już wam mówię. Kobiety są kochane. Od razu wam mówię. Nie ma nic lepszego na świecie niż kobieta. Nikt tak ci nie utruje dupy, nikt cię tak nie ukocha, nikt ci tak nie pomatkuje, nikt cię tak nie zniszczy jak baba. My panowie jesteśmy niby twardzi i nie możemy mówić o swoich emocjach, a wiadomo jak nas rozgrywają. I teraz posłuchajcie mnie, następna sprawa. Kobiety niejednokrotnie, to się dzieje albo przed, albo już po, przychodzą do nas, tak? I dają nam dupy. Przychodzą do nas po tym, jak żeśmy się rozstali, tak? I ty, żałoba zaczyna żałoba. Na początku jesteś, ona odchodzi, idzie do Gienka, Gienek ją tam posuwa. Oczywiście to szybko się kończy i nie ma tam za dużo szans, tak? Ona potem zostaje sama i jak ty, durniu, jeszcze do niej wypisujesz, tam coś gadasz, próbujesz, masz taki w żałobie moment, gdzie ty tam piszesz, chcesz być jak najlepszy, to tylko Polacy tak mają, że próbujesz jakoś, kurde, uratować to jeszcze wszystko i ona to widzi. I nagle, i ona ma cię w dupie. Tam opierdala gałę Mareczkowi, tak? A ty sobie, chłopie, tam do niej skomlesz. Ale ona to widzi. I wie, że jak ty jesteś rozbity, one dokładnie wiedzą, co zrobiły, nie? Ale słuchajcie, przychodzi taki moment, chodź.
Przychodzi taki moment, gdzie no zaczynasz już powoli odchodzić od niej. Umysłowo, już rano się budzisz, już nie myślisz o Grażynce, tylko sobie tak myślisz, a może by sobie coś nowego tutaj pyknąć? A może by to, a może być tamto. A jak już przychodzisz po dzieciaki, to już patrzysz na nią trochę inaczej. I ona zaczyna widzieć, że ty się urywasz z jej mentalnej smyczy, z poczucia winy, bo one władują się w sekundę w poczucie winy. W sekundę cię baby ładują, bo wiesz, to nie jest nigdy jej wina. Nigdy nie jest jej winą, że rozwala ci życie na kawałki. Ona ma taką potrzebę. Ona odchodzi od toksyka. Ona niszczy stary układ i ten wampir energetyczny toksyk musi odejść. Ona nigdy nie jest winna. Pamiętajcie, to jest wszystko wasza wina. Tak? Nasza. Oczywiście, że nasza. Ale po jakimś czasie dochodzisz do wniosku, że może kurwa jednak nie. Może to nie nasza wina, tylko jej perfidnej gry i to, że się skurwiła z Andrzejkiem. Tak? Z Amerykaninem. No i zaczynasz się urywać z jej mentalnej smyczy. Odcinasz od niej się, tak? I ona to widzi. I niejednokrotnie, żeby cię z powrotem, bo wiecie, to dobrze, bo wiecie, jak one by chciały, żebyś ty był w domu sam, wył do końca życia, płakał, jęczał, tak? Łaził na każde zawołanie, bo mamy dzieci, tak? A ona będzie się bawić, będzie grzmocić się na lewo i prawo, będzie sobie spotykać, a ty będziesz leciał na każde zawołanie. Mało tak chcą razy? Oczywiście, że tak chcą. Takie są, bezwzględne. My też nie jesteśmy lepsi, ale dobra. Mówimy tu o kobietach. I słuchajcie. Tylko ja oczywiście generalizuję, żeby nie było, o Jezu, nie wszystkie. Oczywiście, że nie każde i nie wszystkie. Mówię o problemach. I kanał muszę zmienić, nie sztanga i sztaluga, tylko nie każda i nie wszystkie. Może wtedy dojdzie do niektórych. I słuchajcie, wracając do tematu. No i jak ona cię za mordę trzyma, ty do niej latasz, skaczesz, samochodem jeździsz, dzieciaki bierzesz, to ona wie, że cię ma. I nagle ty zaczynasz się urywać, jak mówiłem, nie? No i sobie już spoglądasz sobie na jakąś manetkę, tak? Może w Żabce jest fajna dziewczyna, tak? Może w Biedronce uśmiechnięta, bezzębna, kurde, Grażynka już, kurde, tam na ciebie zerka. I jak baba to zobaczy, to perfidnym, podłym zabiegiem, który ma na celu ciebie z powrotem władować w to wszystko, jest ona przychodzi i daje ci dupy. Panowie, ona przychodzi i daje ci dupy. I to jest shit test najgorszy, jaki może nam stosować, ponieważ my nagle Całą żałobę od początku zaczynamy przeżywać, no bo przecież jak kobieta przyszła i znowuż mam ją w rękach, znowuż jej cycki niuniam, znowuż ją dupę trzepię, tak? Jezu, ty jest tak jak kiedyś, wszystko będzie dobrze. Tak zaczynamy myśleć. Ona zrozumiała, ja jej wybaczę, tak? I dopóki, kurde, ona sprawdza, jak ty się zachowujesz. Jeżeli ty ją wygrzmocisz, otworzysz drzwi i powiesz won, nie? No to nie zdała, no to wściekła i będzie łazić, kurde, będzie przychodzić, będzie dupę truć, tak? Ale jeżeli ty zaczniesz wypisywać, już będzie teraz dobrze, już będę cię kochał, już wybaczam ci wszystko, to jest najgorsze, człowieku, co możesz zrobić. Przecież ona cię, kurde, rozgrywa. I znowuż zaczyna się, kurde, wyziębienie, nie odpowiada, wyjebane ma na ciebie, ubliża ci, gardzi tobą, a ty rozpieprzony masz znowuż serce na kawałki i mózg jest pozamiatany i całe życie rozwalone. Tak chcesz sobie działać? Mało jest takich chłopów, że na seks ciebie biorą po małżeński? U mnie tak było. Przylazą, mówię, co tak się rozsiadasz? Wypierdalaj z domu. <laughs> Tak, ja tak, że te tekściki to znam. To tak samo jak seks na sam koniec. Teraz anala chcesz? A od 10 lat, kurwa, nagle ci się odwidziało? No. Rozchodzimy się, tak? I jeszcze ci potrafią, może jeszcze raz do łóżka. Mówię, chyba jesteś chora. Mówię, teraz to ja sobie inne będę grzmocił, nie ciebie, kurwa. Ty to już mnie patykiem nie dotkniesz. No ostatnio jakieś, kurwa, chore jazdy. Mówię, ty nie zapominasz się? Ja mówię, nigdy już z tobą nie będę, kurde. A żeby do mnie do łóżka wskoczyć, to ty sobie musisz zasłużyć na mnie, kurde. Nie, co ty jesteś niepoważna? Przecież ty jesteś, kurde, emerytka. 40 lat masz, dziewczyno. I koniec, skończyło się. Więc, moi drodzy, uważajmy na ten shit test. Bo wiecie, co to robi? Nam zuba. To potrafimy po 4-5 lat za babą siedzieć i najlepsze lata życia, zamiast już grzmocić jakieś, kurde, małolatki czy jakieś milfy, tak? To my łazimy i cały czas rozpamiętujemy. I ile razy miałem na konsultacjach chłopów, którzy, o Jezu, co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić, bo ona przyszła po 3 latach, kurde, dupy mi dała, ja z powrotem mam serce rozwalone. I to jeszcze dzieci nie mieli. Tak potrafimy się emocjonalnie władować w związki z chorymi, toksycznymi kobietami. Jeszcze raz powtarzam, nie każda i nie wszystkie. Tylko mówię o tych problematycznych. Bardzo często jest gra seksem, bo baby dupę swoją uważają za coś normalnego, nie? To dla nas jest, kurde, święty Graal, Grażynka się wypięła, ale że jak, kurde, na dyskotece, kurde, zasrana i zaszczana, najebana, tak, grzmocą ją czady po kiblach, to wszystko dobrze, nie, bo to ona ma taką potrzebę, tak? Tego nie ma, ja tego nie widzę, nie? Nie, wtedy to jest okej. Ale jak ona do ciebie przychodzi, ludzie, weźcie się trochę ogarnijcie. W świecie, gdzie teraz, kurde, o seks jest najprościej na świecie, naprawdę nie musimy łazić, kurde, za tą jedną, jedyną, co nam życie rozwaliła.
Uważajcie na ten t-shirt, na to gówno, bo naprawdę rozwalicie sobie, kurde, te światy. Przecież te kobiety w to grają. One nie mają dla ciebie litości, miłości. Ona cię nie kocha. Ona cię już dawno nie kocha. Ona tobą gardzi, ale ona przyjdzie i ci dupy da, żeby cię jeszcze bardziej uwiązać w tym toksycznym zamordyzmie, żebyś latał i wykonywał jej polecenia. Jesteś zasobem. Kurwa, człowieku, jesteś zasobem. Niczym więcej. Jak się, kurde, wyzbyć? Panowie, raz na zawsze zapamiętajcie sobie jedną rzecz. Jeżeli zrywamy z kobietą, jeżeli ona nam powie, nie chcę z tobą być, w tym momencie wychładzasz wszystkie relacje do zera. Jak masz dzieci, to tylko i wyłącznie albo bekę z niej ciśniesz, bo później powiem wam, jak się to robi w drugą stronę, za chwilę, poczekajcie. Wychładzasz relacje do zera, nie ma, możesz kran mi naprawić, nie ma. Mówię, co zeznać hydraulika. Klucz mi się złamał w zamku, to się susza znajdź. Tak? Masz dzieci, mam, kurwa. Facet robi dzieci, a nie je wychowuje. Po takim tekście kobieta ci więcej o dzieciakach nie powie, bo będzie wiedziała, że nie ma podejścia. Kiedyś nagram o tym film. No i słuchajcie, przychodzicie zimno, bez... No ostatnio tutaj jak zacząłem, jak już wakacje się zaczęły i zacząłem sobie chodzić na panny, nie? Jak się dowiedziała, bo od razu wszystkie koleżanki doniosły, bo to miasto małe, tak? Przychodzi, kurwa, odstawiona, warkoczyki, idealna, no laska gdzie się da, nie mówię, po chuj ty tak do mnie przychodzisz. <laughs> Ja mówię, no, w końcu sobie chyba jakiegoś chłopa znalazłaś, no. <laughs> No, już normalnie chodzi, już nie przychodzi, odstawiona. No ludzie, naprawdę wy się dajecie nabrać? Przecież miałeś ją 5 lat, no, we wszystkie dziury waliłeś, kurwa, ileż można to samo mięso lizać. Daj tym dziewczynom szansę, kurwa, idź na ulicę, uśmiechnij się, pójdź na dyskotekę, potańcz, mało tych, kurwa, grażynek teraz. A obcokrajowców coraz więcej, jaka piękna murzynka tu łaziła, Chinkę widziałem, coraz więcej, wiecie jak zajebiście jest? A nie, czekacie, żeby wam, kurde, potwór, który zniszczył wam życie. Zobaczcie, tyle lat, żeście służyli wiernie, jak rycerze, kurde, swojej Dulcynei, barany jedne. Tyle lat, kurde, łaziliście, dawaliście, kurde, pieniądze, wszystko, kurwa, długi spłacaliście, kurde, za rączkę, kurde, zrób zęby, zrób dupę, kurde, tak, wiesz, bądź dla mnie, tak? A ona was zostawiła, zdradziła was. Dała dupy innemu i poszła gdzie indziej. Zdradziła was dla koleżanek, dla mamusi, dla jakiegoś zjeba. Zostawiła was, zniszczyła wam życie. A wy czekacie, żeby wam dupy dała? Gdzie wy macie, kurwa, honor? Pytam się, panowie, gdzie wasz honor męski? Gdzie wasze, kurwa, życie? Gdzie wasza duma? Co jest do kurwy nędzy? A ty nie mrucz mi tutaj. Ludzie!
Zrobiła wam, władowała wam w poczucie winy was. Że wszystko to, co się stało, że ją dwa czarnuchy waliły, tak? To nie jest jej wina. To twoja. Bo przychodziłeś zmęczony po pracy i zamiast przytulić Grażynkę, to się kładłeś, bo chciałeś 5 minut odpocząć. To są wszystko parafrazy i wiecie, parabole takie, bardzo długie, duże, kurde, nadużycia, żeby mi nie było zaraz wyciągane, że z kimś rasistą jestem. Jestem tolerancyjny do wszystkich. Murzyni do koszykówki, do bawełny. Co? <laughs> Nie, nie. Nie, no spokojnie. No i wracając, kurde, do tematu. Nie dajcie się złapać na to wszystko, bo wasza żałoba i odejście od tej kobiety będzie się ciągnęło latami. Zablokujecie sobie dojście innych kobiet, bo to wszystko w głowie macie. One są i czekają na ciebie, tylko jak ty masz we łbie tylko tą jedną, pomnik tej Dulcynei, tak? No to niestety, mój drogi kolego, nie powalczysz z innymi, bo nie będą miały do ciebie dojścia, a jak już się nawet umówisz, to pierwsze, co usłyszy twoja obecna kobieta, tak, to o Jezu, jaką miałem Grażynkę. I pozamiatane. Jak się czujesz, jak się spotykasz na randkę z laską i ona zaczyna opowiadać o swoim byłym? No co? To jest to samo, tylko w drugą stronę. Jak ja odpierdalałem numery, a co, ja inny byłem? Przecież ta wszystko wysłuchiwało cały świat moich nieszczęść, które jak ja to odszedłem od baby, a teraz błąd zrobiłem. No to co, inny byłem? To samo robiłem. Też płakałem, użalałem się, tylko jednej rzeczy nigdy nie zrobiłem. Nigdy nie wpuściłem z powrotem do łóżka tych bab, z którymi wcześniej byłem. Nie ma u mnie powrotu. Nie ma u mnie powrotu i nigdy nie było. I dlatego do dzisiaj kwiczą i płaczą. I dlatego do dzisiaj łażą. I dlatego jedna nienawidzi mnie czystą nienawiścią, <laughs> tylko dlatego, że nie chciałem palcem ruszyć, a druga do dzisiaj jakoś jeszcze ze mną ma kontakt. Tak, moi drodzy. Jeżeli kończymy, to kończymy. A jeżeli nie kończymy, to się dogadujemy. Jeżeli chcemy dalej działać, to do momentu, kiedy przyjdzie i powie, ja już z tobą nie chcę, to jeszcze się zachowujemy i jeszcze uważamy, że to jest związek. W momencie, kiedy słyszymy, ja już nie chcę z tobą być, zamykamy się, grodzimy się wielkim murem, kurde, obronnym przeciwko manipulacji i nadużyciom tej kobiety i wtedy, moi drodzy, możemy sobie spokojnie, kurde, ruszać dalej. Przeżywamy żałobę i idziemy, a świat otwiera dla nas ręce, tak, i dłonie i nagle pojawia się jakieś gienia i możemy sobie z nią dalej ogarniać. Rozumiecie? A teraz wam powiem skurwysyństwo, ale co, jadą nas z nami, to teraz my będziemy jechać z nimi. Słuchajcie, jeżeli mamy to poukładane i jeżeli już minęliśmy czas żałoby zwany gniewem, Tym rage'em, tak? I jeżeli już nam przyjdzie do głowy, że chcemy trochę powkurwiać naszą babę byłą i trochę się zemścić, ale tylko trochę, bo nie polecam, ale słuchajcie, jesteśmy mężczyznami, zrobiła krzywdę, więc musi też karę mieć. Możemy zrobić następującą rzecz. Szukamy sobie ładnej, pięknej, młodej laski, czy to koleżanki, czy nie. Odstrajamy się, idziemy z nią, robimy sobie pełno zdjęć, pełno selfików, wstawiamy, wpisujemy w Facebooka w związku. Narobimy tych zdjęć kilkanaście, poprzebieraj się człowieku, tak żeby z 30-40 zdjęć i wstawiasz co 2-3 dni na fejsie. Wasza baba jest obłąkana i ona będzie cię sprawdzać, rozumiesz? I jak ona zobaczy, że ty masz kogoś jeszcze młodszego i że i ona, wiesz, że ty już jesteś ze smyczy urwany, to dostaje szewskie pasji z zazdrości, bo ty masz cierpieć, ty masz gnić w bólu, pod płotem jak pies zdychać, ty tak masz skończyć, nie ona, ona ma być tą królową, tak? I jak ona się już pozbędzie pierwszego tego chłopa na zapchaj dziury, te pierwsze chłopy to zapchaj dziury są, one są tylko na chwilę, na miesiąc, dwa, trzy, a potem to się zawsze kończy, tak? No to zapuka, tak jak zapuka, odjebana, elegancka, tak? Zapuka do drzwi i przyjdzie. I wtedy możesz ją wygrzmocić, ale na zimno i bez litości. A potem wyrzucasz. A potem otwierasz drzwi i po grzmoceniu, wiesz, wstajesz i teraz tak. Wygrzmocisz ją najbardziej, jak będziesz umiał. Ja wiem, że umiesz niewiele, albo tylko trochę, albo umiesz bardzo dobrze. Ale jak już przyjdzie po takim numerze, to ją chędożysz tak niemiłosiernie, żeby ona nie mogła wstać. Żeby było to coś innego. <coughs> Żeby ona zobaczyła coś, naoglądaj się na pornorach, wymyśl sobie wszystko to, co żeś nigdy z nią nie robił, bo można. Nie waliłeś po dupie, nie mówiłeś do niej brzydko, to jej przyrżnij, zamknij się, powiedziałem i jedziesz. Byłeś delikatny i miły, to teraz cham. Byłeś kiedyś twardy i taki. Wszystko to, żeby ta kobieta miała coś innego, niż miała. Ona co wtedy myśli? Jezu, Marek całkiem inny jest, ona go tak nauczyła, Jezu, on jest kochany. I wzbudzasz w niej te emocje, to wszystko. Ona widzi, że ty jesteś inny, że inna cię super zaopatruje i ona dostaje szału, a na koniec wstajesz, gacie zaciągasz, otwierasz drzwi i mówisz, dobra, idź. Ale co? No wyjdź stąd. Co? Dobra, ubierz się i wyjdź. Ale, mówię, ubierz się i wyjdź, czegoś nie rozumiesz? I wyrzucasz ją z domu i zamykasz drzwi, koniec. O kurwa. I już się nigdy do niej nie odzywasz. Piszę, nie odzywasz się. Coś gadasz, nie... Jak masz dzieci, to tylko tak, dzieci mi na dół podstawię, bo nie chcę cię widzieć. Tylko to! Nic więcej! No i masz swoją zemstę.